Dobry wieczór, wszystko się zgadza. Maciej Trojanowski i debata polityczna. Ze mną są już moi goście. Za pośrednictwem oczywiście połączenia internetowego, bo przypomnę, można też, też nas oglądać za pośrednictwem Facebooka, można także oglądać nas za pośrednictwem portalu YouTube. Tam zapraszam, jeżeli ktoś chciałby nie tylko posłuchać, ale obejrzeć także naszą debatę. A propos wspomnianych gości, to posłowie Anna Milczanowska z Prawa i Sprawiedliwości. Dobry wieczór, pani poseł. Halo, halo, słyszymy się, pani poseł? No, być może połączenie wróci, mamy jakieś drobne problemy techniczne, ale jest z nami również Dariusz Klimczak z Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, panie redaktorze, witam serdecznie naszych słuchaczy.
Panie pośle, to w oczekiwaniu na poseł...
A jak teraz?
O, jest pani poseł. Dobry wieczór. Jeszcze raz Anna Milczanowska, poseł Prawa i Sprawiedliwości.
Słychać czy nie słychać?
Słychać pani poseł.
Nie słyszę.
Zanim jednak pokonamy te wszystkie problemy techniczne, to pytanie w takim razie do Polskiego Stronnictwa Ludowego, do przedstawiciela Polskiego Stronnictwa Ludowego, bo w Senacie się sporo dzieje, Senacie, który obraduje właśnie wokół Polskiego Stronnictwa Ludowego, wokół P S L u. Pytanie, czy istnieje jeszcze senacka koalicja, pakt senacki partii opozycyjnych. Są wątpliwości, ponieważ w mediach dzisiaj Jan Filip Libicki, poseł Polskiego Stronnictwa Ludowego, mówił, że ta forma współpracy, ta forma koalicji się już wyczerpała. No to pytanie pierwsze do pana posła Klimczaka. Rzeczywiście nie ma już paktu senackiego?
Nie, koalicja funkcjonuje, natomiast są nieporozumienia dotyczące określonych głosowań. Wszyscy wiemy, że chociażby w sprawie dotyczącej ustawy dla zwierząt czy przeciw rolnikom, różnie ona była nazywana, tam inaczej głosowaliśmy niż dotychczas w tak zwanej koalicji senackiej, ale także inaczej widzimy procedowanie niektórych ustaw, które przychodzą do Senatu z Sejmu, między innymi w tej dotyczącej pomocy dla przedsiębiorców. My jesteśmy gorącym zwolennikiem zamiany czynnika P K D, po którym ta pomoc miałaby być przydzielana przedsiębiorcom i wiemy, że kolejne działy gospodarki nie uzyskują takiej pomocy. Chcieliśmy wprowadzić prosty zamiennik, żeby utrata dochodów poszczególnych firm była tym kryterium, pod względem której
Który decyduje. No dobrze, panie pośle, ale skoro są różne spojrzenia na ustawy, które przychodzą do Sejmu, są różne spojrzenia na projekty, no to w takim razie można powiedzieć, że no jako takiego paktu nie ma. Będzie trzeba debatować, dyskutować, rozmawiać o każdym projekcie, który trafi do Senatu.
i generalnie tak się dzieje i uważam, że akurat to dobrze, że rozmawiamy w bardzo otwarty sposób i nikt na siłę nikogo nie przymusza, no bo tak naprawdę ta koalicja w Senacie jest takim nowum na polskiej scenie politycznej, gdzie Musimy w zupełnie inny sposób działać niż to dotychczas bywało, bo przeważnie każda partia rządząca, która konstruowała rząd, miała zarówno większość naturalną w Sejmie, a także w Senacie. Natomiast ja uważam, że te głosy, które są podnoszone przez przedstawicieli P S L u w Senacie, są dobrymi głosami i, i, i to oznacza, że jesteśmy inną, bardziej konstruktywną opozycją niż ta po stronie Platformy czy chociażby Lewicy.
Mam informację, że jest z nami już poseł Milczanowska, Prawo i Sprawiedliwość.
Czy mnie słychać?
Słyszymy się?
Dobry, tak, ja słyszę.
Oczywiście, słyszymy się.
I dobry wieczór.
Dzień do, dobry wieczór. Rozmawiamy z panem posłem Dariuszem Klimczakiem o tym, co się dzieje w Senacie, czy pakt senacki jeszcze istnieje. Po wypowiedzi niektórych polityków Polskiego Stronnictwa Ludowego, między innymi Jana Filipa Libickiego, który mówi, że pewna forma współpracy się wyczerpała. Pani poseł, jak to wygląda z boku? Jak to wygląda no, z partii, która no, w Senacie jest, można powiedzieć, no, największym klubem, ale jednak w opozycji?
W opozycji. No, panie redaktorze, życzylibyśmy sobie, żebyśmy mogli stanowić większość i razem z szanownymi senatorami z, z Koalicji Polskiej.
No na pewno Prawo i Sprawiedliwość zresztą tego nigdy nie ukrywało.
Niejednokrotnie rozmawialiśmy o tym, ale zobaczymy, poczekajmy. No, teraz wygląda to, jak wygląda. Widzimy, jakie rzeczy popełnia pan marszałek Grodzki, który za wszelką cenę próbuje wychodzić w ogóle przed orkiestrę i czy to w sprawach międzynarodowych, jak chociażby ostatnio w, w sprawie, z, która dzieje się z Unią Europejską, w sprawie weta, które Polska chce zgłosić. Nie rozumiemy tych, tych zachowań, bo Senat właściwie nie jest do tego. Mamy prezydenta państwa, pana Andrzeja Dudę, mamy premiera Rzeczypospolitej Polskiej, pana Mateusza Morawieckiego, mamy Ministerstwo Spraw Zagranicznych, jest pan minister profesor Zbigniew Rau.
Pani poseł, i myśli pani, że te działania marszałka Senatu wepchną w stronę Prawa i Sprawiedliwości właśnie Polskie Stronnictwo Ludowego? Któryś posłów z Polskiego Stronnictwa Ludowego?
Panie redaktorze, bardzo dużo polityki się wkradło, takiej niezdrowej. To jest moje zdanie, jeżeli chodzi o Senat. Obserwujemy to od ponad roku. Są celowe blokowania ustaw, które wychodzą z Sejmu i też byliśmy tego świadkami, że często trzymane przez te dwadzieścia dziewięć dni po to, żeby ostatniego dnia trzydziestego Senat się zajął i dopiero to wpływa do, do Sejmu z powrotem, ewentualnie z poprawkami albo całkowicie odrzucona.
Jeszcze słówko chciałbym, panie redaktorze.
Oczywiście, za chwilę oddamy głos panu Klimczakowi.
Więc jest takiej obstrukcji bardzo dużo ze strony Senatu, a nie musiałoby być, bo wystarczy razem współpracować i niedotrzymywanie słów, niedotrzymywanie wcześniej ustalonych uzgodnień pomiędzy prezydiami czy Sejmu.
A Senatu i okazuje się, że to właśnie Senat je łamie, czyli, czyli pan marszałek Grodzki.
Pani poseł, to pozwólmy odpowiedzieć przedstawicielowi P S L-u Dariuszowi Klim- Klimczakowi.
Ja tutaj personalnie się odnoszę.
Yy, pozwólmy odpowiedzieć, czy jest szansa na jakąś współpracę z Prawem i Sprawiedliwością w takim razie, panie pośle?
W każdym dobrym projekcie jest szansa na współpracę i uważam, że w naszym parlamencie w ogóle brakuje,
Ale jak rozumiem, nie na taką zorganizowaną, tak?
no nie, na zorganizowaną to na pewno nie, natomiast przecież nie jesteśmy jako P S L opozycją totalną, żeby w czambuł potępiać wszystkie projekty. Przecież niejednokrotnie udowodniliśmy, że w dobrych projektach zawsze można liczyć na nasze wsparcie i wiem, że było kilka takich projektów, gdzie na komisjach, chociażby Komisji Zdrowia, kiedy upomnieliśmy się o strażaków ochotników, żeby także mieli stuprocentowe wynagrodzenie, kiedy walczą z COVID i znaleźli się w kwarantannie, no to wtedy do naszej poprawki także przychylił się pozytywnie rząd, więc takich przykładów jest bardzo dużo i uważam, że w naszym parlamencie powinny funkcjonować takie porozumienia programowe, tak jak ma to miejsce chociażby w Parlamencie Europejskim. Ale chciałbym jedno zdanie, bo nie zgadzam się z panią poseł Milczanowską, że wszystkie problemy tkwią tylko w Senacie. Przecież wiemy, że wcale w państwa klubie Prawa i Sprawiedliwości także różowo nie jest dzisiaj. De facto pan Jan Maria Jackowski, pan senator, wykluczył się z klubu, co, co zostało potwierdzone także przez państwa kolegów. On też inaczej głosował i tak naprawdę gdyby nie na nasza pomoc, to nie byłoby tak szybkiego wejścia w życie tego projektu pomocowego, który został zawarty w ustawie o chociażby niedzieli handlowej szóstego grudnia, czy pracy zdalnej.
O tym jeszcze porozmawiamy. Panie pośle, porozmawiamy o tej niedzieli handlowej pod koniec programu. Tu postawmy kropkę w sprawie, w sprawach Senatu, bo chciałbym przede wszystkim porozmawiać dzisiaj chyba o informacji, która szalenie interesuje nie tylko biznes, nie tylko polityków, ale także przede wszystkim mieszkańców województwa, mieszkańców Łodzi, mieszkańców całej Polski. Chodzi o szczepionkę. Dzisiaj Mateusz Morawiecki przyjechał do Łodzi, przedstawił plan szczepień, które powinny rozpocząć się już w lutym. To przypomnijmy, że Wielka Brytania dzisiaj zatwierdziła pierwszą szczepionkę przeciw koronawirusowi. To informacja, na którą chyba wszyscy czekali, ale pytanie, czy można być tak optymistycznym? Czy można stwierdzić, że ta szczepionka rzeczywiście w lutym pojawi się już w użyciu, że będzie, pierwsze osoby będą mogły się zaszczepić, a przypomnijmy, Mateusz Morawiecki powiedział, że szczepionka będzie dobrowolna i darmowa. To pytanie do pani poseł Milczanowskiej. Pani poseł, czy to jest realne? W lutym już będziemy mogli się zaszczepić?
Tak, my podajemy w, w informacji, że, że w, może to być luty, ale pamiętajmy, że nie decydujemy o tym sami jako kraj, jako Polska, dlatego że wszystko jest uzależnione tutaj jeszcze od Unii Europejskiej, od Komisji Europejskiej, od agencji, od Europejskiej Agencji Leków, przede wszystkim od, od Europejskiej Agencji Leków, czy ta szczepionka będzie już na tyle wcześniej u nas w Polsce, abyśmy mogli już w lutym czy w połowie lutego zacząć szczepić Polaków. Mam nadzieję, że tak się stanie.
No właśnie, to będzie ogromne wyzwanie logistyczne, bo przypomnijmy, że premier powiedział, że czterdzieści pięć milionów szczepionek to będzie jedno z największych wyzwań logistycznych chyba, jakie Służba Zdrowia Polska w ogóle.
Wiemy, że mamy z trzech źródeł zamówione te... Tak. Jedno z największych szczepień, jakie do tej pory w Polsce były przeprowadzane, panie redaktorze, dlatego że one będą podwójne.
No właśnie, pani poseł, czy jesteśmy, czy jesteśmy gotowi na to? Czy jesteśmy przygotowani pod kątem także logistycznym? Czy po prostu uda się dotrzeć z tą szczepionką do każdego chętnego?
Tak, panie redaktorze, te prace cały czas trwają. Już za kilka dni dowiemy się, jak to będzie wyglądało, bo przez już w ogóle od dłuższego czasu trwają. Wymienione są miejsca, zresztą wymieniał, wymieniał dzisiaj też bodajże pan minister Niedzielski, że będą to P O Z-y, że będą to szpitale, że będą to wydzielone miejsca też takie mobilne, czyli specjalne samochody medyczne duże, takie ambulansy, które będą się prze-, przemieszczały na przykład po terenach wiejskich, gdzie, gdzie trudniej ludziom dotrzeć do ich podstawowego ośrodka opieki zdrowotnej, a także w szpitalach tych rezerwowych, które, które mamy, więc musimy się tutaj potężnie do tego przygotować, bo pamiętajmy, szczepionka ma być podawana dwa razy, żeby mogła być skuteczna w, i to pierwsze podanie oczywiście po uprzednim zarejestrowaniu się, przebadaniu, a potem za dwadzieścia jeden dni, czyli za trzy tygodnie następne podanie.
To o tym trzeba będzie pamiętać i to będzie dodatkowa trudność.
I to, co ważne, rzeczywiście, rzeczywiście, że darmowa. Tu, tu, to ja bardzo się cieszę, że będzie ogólnodostępna i darmowa dla wszystkich Polaków i taką mam nadzieję, że zdecydowana większość z nas zaszczepi się, bo jest to na dzisiaj jedyne narzędzie, jedyna broń, żeby odciąć koronawirusa i nie zakażać się od drugiego człowieka.
Miejmy, miejmy tak, taką nadzieję. Poseł P S L Dariusz Klimczak, pan również jest optymistyczny, w, tak optymistyczny, że w lutym uda się zaszczepić, pierwszy, inaczej, wykonać pierwsze szczepienia, bo przecież to musi potrwać. czterdzieści pięć milionów szczepionek zamówionych. W pierwszej turze podobno będzie, z badań rządowych, z informacji rządowych wynika, że aż dwanaście milionów chętnych. To jest realne, żeby w lutym już zacząć szczepić?
Rzeczywiście czeka nas bardzo poważna operacja logistyczna. Czy ja jestem optymistą w tym względzie i czy wierzę premierowi, że ten proces przebiegnie tak szybko, pomyślnie? No trudno powiedzieć. Jeżeli przeanalizowalibyśmy tryb szczepień przeciwko wirusowi grypy, no to tutaj nastąpiła klęska. No, Polska absolutnie nie była przygotowana i pamiętam, że przez cały rok wspólnie, nie tylko jako politycy, nie tylko lekarze, nie tylko wirusolodzy, epidemiolodzy, ale także chociażby przedstawiciele Ogólnopolskiego Programu Zwalczania Grypy wraz z jego przewodniczącym Rady Naukowej, dobrze znanym w Łodzi panem profesorem Adamem Antczakiem, namawialiśmy, żeby ten system wdrożyć błyskawicznie, poprzedzić go niezwykle trafną kampanią informacyjną, tak żeby ludzie chętnie przystępowali do szczepień. I pewien, pewien sukces został w tym względzie odniesiony, natomiast wszyscy wiemy, że tej szczepionki do dzisiaj nie można dostać w aptekach, w hurtowniach farmaceutycznych jest to produkt reglamentowany. Mam nadzieję, że rząd wyciągnął wnioski z tych niepowodzeń dotyczących szczepień przeciwko grypie i teraz ten, ta forma dystrybucji będzie dużo, dużo lepsza. Ale dla mnie kluczem,
Panie pośle, a nie obawia się pan, a nie obawia się pan tego, że część osób po prostu nie będzie chciała się, się zaszczepić? Już słyszymy od lekarzy, że nawet w przypadku testów jest obawa.
no właśnie, i do,
To znaczy, że nie wszyscy chcą po prostu być skierowani na testy. Zastanawiam się, czy w takim razie szczepienie po prostu będzie skuteczne. Czy jesteśmy w stanie przekonać mieszkańców, Polaków, mieszkańców województwa, żeby się zaszczepili?
tak, i tutaj o czym, o tym, że to jest techniczna sprawa, kwestia szczepień, wyjęcia określonych pieniędzy przez rząd i e, przystąpienia do tego programu P O Z-ów i innych miejsc, w których te szczepienia były wykonywane. To jest wszystko technikalia, logistyka. Natomiast kluczem jest dobrowolność tych szczepień i przeprowadzenie tak skutecznej, tak skutecznego programu informacyjnego opartego o ludzi wiarygodnych, o ludzi, którzy zaświadczą to swoim autorytetem naukowym, medycznym, ale także w ten program będą włączone osoby, które mają autorytet w sferze popkultury, bo wiemy, że często takie osoby są najbardziej wiarygodne dla bardzo...
Bardziej czasami cenione niż profesorowie czy też naukowcy.
Oczywiście, plus dziennikarze i tak dalej, i tak dalej. Uważam, że to jest klucz, żeby te szczepie, do tych szczepień Polacy przystąpili dobrowolnie, bez żadnych obaw, plus mając zapewnienie, że wiadomo, że przy, i przy szczepieniu, i przy braniu jakichkolwiek leków zawsze, przecież czytamy to w każdej instrukcji i w ka-, w każdy, przy każdym leku jest załączona ulotka informacyjna, że mogą, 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 podkreślam, pojawić się jakieś działania niepożądane.
Co nie znaczy, że to jest konieczne i że to się stanie.
To wszystko trzeba jasno wyjaśnić.
Miejmy nadzieję, że zostanie to wyjaśnione. Ja mogę polecić, aczkolwiek nie widzę powodu, żeby ktoś oczywiście mnie słuchał, ale jeżeli ktoś taki jest, to oczywiście zachęcam do tego, żeby się zaszczepić. I jeszcze jeden temat, który zapowiedziałem, a mianowicie niedziela handlowa, szóstego grudnia. Brakuje tylko podpisu prezydenta pod ustawą, która jest już gotowa. A szóstego grudnia przecież już niedługo. To Mikołajki, to najbliższa niedziela. Pani poseł, poseł Anna Milczanowska z Prawa i Sprawiedliwości. Czy to jest dobre rozwiązanie, czy być może to jest takie preludium do tego, żeby złagodzić ewentualnie ustawę o tym, żeby w niedzielę, o tym, że w niedzielę są zakazane, zakazany jest handel?
Nie, to panie redaktorze nie chodzi o łagodzenie. W, przez ileś tygodni galerie w ogóle nie były czynne. Uruchomione zostały w, w poprzednią sobotę i, i, i dobrze, że działają, bo tak, no właśnie, <laughs> jeszcze, jeszcze połączony z Czarnym Piątkiem, tak, czyli z dużą wyprzedażą.
No, to był rekord sprzedażowy. W Łodzi, w centrach handlowych kolejki ustawiały się.
A tutaj no, zbliżamy się do świąt. Wiemy, że te święta Bożego Narodzenia nie będą takimi świętami, gdzie spotkamy się tak licznie, rodzinnie przy, przy wigilijnym stole. Są ograniczenia, ale jednak tradycji, tradycja musi być zachowana. W związku z tym pre, pre, można przesłać, ale prezenty mogą też czekać pod choinką.
No, prezenty zawsze można przesłać, prezenty zawsze można przekazać, prawda?
W związku z tym myślę, że te, ten szóstego grudnia to, to dobry dzień na to, żeby galerie były otwarte i to nie jest preludium do, do zluzowania tych niedziel, bo zależy nam na...
Pani poseł, ale dlaczego, dlaczego o to pytam? No właśnie, dlaczego o to pytam? Dlatego, że co chwila słyszę jakieś apele, apele ekonomistów o to, żeby jednak, żeby polska gospodarka, polski handel podniosły się po tym koronakryzysie. Potrzebny jest ten handel w niedzielę, przynajmniej w jakiejś ograniczonej formie. To już naprawdę jest powtarzane co kilka dni. Krzyczy wręcz, te tytuły krzyczą czasem z gazet. Wyklucza Prawo i Sprawiedliwość całkowicie taki scenariusz?
Póki co tak, nie, nie, nie chcemy, chyba że będziemy jeszcze dłużej, premier apelował o te sto dni takiej dyscypliny dla Polaków, żebyśmy przetrwali. Ja wiem, że nie jest lekko. Każdemu z nas nie, nie, nie jest, nie, nie jest lekko wytrzymać ten reżim sanitarny, ale dla dobra naszego zdrowia, zdrowia naszych rodzin, naszych rodziców, naszych dziadków, ale też i dzieci, i młodzieży, myślę, że warto. Jest teraz ten szóstego grudnia. Ja nie chciałabym się wypowiadać, czy ewentualnie któraś z niedziel w styczniu byłaby też taką niedzielą handlową dodatkową.
jeżeli chodzi na przykład o galerię i nie tylko.
Zobaczymy w takim razie. Pani poseł, oddajmy jeszcze głos Dariuszowi Klimczakowi, bo, bo, czas nam się, bo czas nam się kończy, a to jest interesujące, jak opozycja, jak pan poseł oczywiście zapewnia, nie totalna, jak opozycja zapatruje się na ten pomysł.
Pamię- soboty, so, soboty pracujemy, więc
szóstego grudnia to na pewno, to już wiemy, będzie to niedziela handlowa. Czy, czy, czy więcej tych niedziel powinno się pojawić w kalendarzu?
Ja głosowałem za i uważam to za dobry pomysł. Cały mój klub głosował za tym, żeby była dodatkowa niedziela handlowa w grudniu, czyli szóstego. To była decyzja wymuszona na rządzie przez konsumentów, wirusologów, ale także przedsiębiorców. My na, w pierwszym czytaniu prowadziliśmy równoległy projekt, projekt P S L-u, który proponuje, aby wszystkie niedziele w okresie pandemii plus sześćdziesiąt dni po były handlowe. Z dwóch względów. Po pierwsze, że rozładowuje natężenie ruchu w obiektach handlowych, szczególnie w soboty i w piątki, co zmniejsza możliwość zakażenia się wirusem w tym tłumie. A druga sprawa, no to jest działanie na rzecz przedsiębiorców, których dochody uszczupliły się w wyniku ograniczeń covidowych.
A nie obawiałby się pan, że to jednak wejdzie w krew, że tak naprawdę po tych sześćdziesięciu dniach od zakończenia epidemii, to swoją drogą pytanie, kiedy ta epidemia rzeczywiście się zakończy, że po prostu no, nie byłoby opcji powrotu do niedzieli niehandlowych.
Niestety nasz pomysł został odrzucony. Nie, ta ustawa zakłada konkretny termin, pandemia plus sześćdziesiąt dni po, tylko z tych dwóch względów, epidemicznych i y, y, ekonomicznych, bo przecież to nie chodzi o samych tylko przedsiębiorców i ich zarobek, ale także miejsca pracy, ludzi, którzy decydują się tam pracować, narażać mniej bądź więcej, no plus utrzymać swoje rodziny. Uważamy, że warto by było ten pomysł rozważyć, tym bardziej to wynika z naszych konsultacji z samorządowcami, z którymi codziennie prowadzimy dyskusje i nasze pomysły są jedynie odwzorowaniem ich przemyśleń i ich stanowisk.
Coś czuję, że ten temat powróci w debatach politycznych, że jeszcze będzie okazja o nim porozmawiać.
No przed Wielkanocą pewnie znowu będziemy rozmawiać o tym.
Póki co, być może, być może, póki co, yy, póki co szóstego grudnia to niedziela handlowa, ale zachęcamy Państwa, że jeżeli nie jest to konieczne, jeżeli to nie jest naprawdę potrzebne, to żeby nie wychodzić, bo pamiętajmy, że epidemia, mimo w miarę dobrych informacji, yy, mówię o szczepionce, mimo yy, dobrych yy, informacji, jeżeli chodzi o liczby zakażonych, epidemia jeszcze się nie skończyła.
jeszcze jest.
A, ale kończy się nasz program, kończy się nasza debata. Bardzo dziękuję za udział poseł Annie Milczanowskiej z Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.
I Dariuszowi Klimczakowi z Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Bardzo dziękuję. Dobranoc.
Bardzo dziękuję. Maciej Trojanowski, ja również się kłaniam i zapraszam na jutro.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję pani poseł i naszym słuchaczom.
To teraz y, zmieniamy temat i już za chwilę będziemy rozmawiać o historii.